Słuchajcie, to są buty, w których chodziłem przez wiele lat na Camino. Ostatnie lata polecałem Wam. To są buty New Balance Hierro, wersja 7. I tych par zużyłem kilkadziesiąt w sumie, myślę około 25-30 par, od kiedy te buty istnieją. Zużywałem ich dużo. Natomiast to są buty Hierro wersja 8, nowe buty. I po ostatnim Camino chciałbym Wam jakby przekazać informację, że nie będę więcej chodził w tych butach, ponieważ zużywają się bardzo szybko. Te buty starczały zwykle na 700 do, myślę, 900 km. Pokażę Wam podeszwę tej wersji siódmej, zobaczcie, jak ona wyglądała po 800 km. No, około 1000 myślę można liczyć w sumie. A to są buty, które odebrałem z paczkomatu dzień przed ostatnim Camino de Invierno, także przeszedłem w nich równo 280 km i zobaczcie, jak one są zniszczone i sami jakby ocencie, czy buty za 550 zł na 270 km to jest dobra inwestycja, bo ja uważam, że fatalna. Także ja chwilowo dziękuję firmie New Balance i będę szukał czegoś nowego.